Cześć YouTube, cześć widzowie. Zobaczcie, na co się załadowałem. Największy, najbardziej flagowy skuter Yamaha, Yamaha T-Max pięćset trzydzieści. Naprawdę konkretna maszyna. Świetnie wygląda, fajny, wygodny, duży. No mam zamiar się nim przejechać na torze. Mam nadzieję, że go nie wyszlifuję. Kurde, ale klasa, ludzie. Nie wiem, czy jeździł ktoś z was skuterem takim jakimś większym. Ale rewela. Nie jeździłem jeszcze T-Maxem. To taki naprawdę naj, największy skuter Yamahy. E, bardzo popularny we Włoszech, we Francji. U nas te maxi skutery jeszcze są dość drogie. Natomiast to, co oferują, to jest naprawdę kozak. Ale rewela. Jeszcze nigdy nie jeździłem takim dużym skuterem. Znaczy, no T-Maxem przejechałem się oczywiście sprawdzając pojazd przed e, sprzedażą, sprzedażą go dla klienta, przed wydaniem, ale nie miałem okazji pojeździć nim tak o dla siebie. I powiem wam, kurde, jaki stabilny, rewela. Siedzimy wygodnie. A i wow, <laughs> lekkie odkręcenie gazu, naprawdę nieźle jedzie. Mocny. Przyhamuję, bo troszeczkę się rozpędziłem. Ale ekstra. Cholera, żebym nie zachorował na dużego skutera. <laughs> Martuś, nie słuchaj. W ogóle to jestem dzisiaj w dalszym ciągu na kartodromie w Bydgoszczy. To taki niewielki tor. Opowiadałem wam o nim przy innych odcinkach. Zajrzyjcie sobie do mnie na kanał. Polecam filmy na sportówkach Yamahy Y Z F R sto dwadzieścia pięć i Y Z F R trzy. W tej chwili Yamaha T-Max pięćset trzydzieści. Kurde, ale fajnie idzie.
Fajny, duży skuter. Rewela. Musi być świetny do pojeżdżenia turystycznego. No i na torze nieźle sobie radzi. Mocny przede wszystkim. Naprawdę. Jak się składa. Eee, pojazd na pierwszy rzut oka jest, e, wydaje się być dosyć ciężki. Ale uwierzcie mi, że jak już sobie na nim jedziemy, to wcale ciężki nie jest. Pięknie się składa do zakrętów. Bardzo lekko. Troszeczkę tutaj chyba przystopowałem znowu. <laughs> Powiecie, że byle jak jadę. No, ale chciałbym trochę z wami nawiązać kontakt głosowy. Trochę z wami pogadać. Trochę wam poopowiadać o tych pojazdach. Nie przyjechałem sobie tutaj głównie na, żeby się z kimś ścigać, tylko żeby sobie pojeździć, zobaczyć, jak te pojazdy sobie radzą i żebym wiedział, jak jeżdżą. Gdy będę je sprzedawał, to na pewno nie będę opowiadał wam czy klientom jakiś głupot o tych pojazdach. Yamaha T-Max pięćset trzydzieści. Duży skuter. Słuchajcie, no świetny, no. Bardzo mi się podoba. Wystarczy, jeśli chodzi o T-Maxa, to tyle wystarczy. Zjedziemy, zobaczymy coś jeszcze, także e, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i zapraszam do innych moich filmików na YouTubie. Trzymajcie się, hejeczka, cześć. Ale super, ha, kurde, rewela.